Śnieżka, najwyższy szczyt Dolnego Śląska, tysiąc sześćset dwa metry. To dla tych, którym w rozpoczynającym się roku szkolnym ta wiedza będzie niezbędna. To tu w Karpaczu trafiliśmy na wielki finał wakacyjnej imprezy Gitarą i Piórem, która wcześniej odwiedziła Lubin, Zamek Grodno i Zgorzelec. W dwa sierpniowe wieczory na stoku lodowca wystąpili między innymi Staszek Sojka, Szymon Zychowicz, Kasia Groniec, Mariusz Lubomski i Czesław Śpiewa. Prezydent Bronisław Komorowski gościł dziesiątego sierpnia na obchodach święta Świętego Wawrzyńca, które rokrocznie organizowane jest na Śnieżce w kaplicy pod wezwaniem patrona ludzi gór. Głowa państwa polskiego i marszałek Sejmu Grzegorz Schetyna spotkali się z prezydentem Czech Wacławem Klausem, a animatorem spotkania był jak co roku Jerzy Pokój, przewodniczący Sejmiku Wojewódzkiego. Międzynarodowy Festiwal Teatru Ulicznego w Jeleniej Górze. Pierwsza odsłona, wymyślona przez reżyserów Alinę Obidniak i Piotra Szczeniowskiego, zaczęła się dwadzieścia siedem lat temu. Trwała trzy tygodnie, a artyści występowali nie tylko w Jeleniej Górze, ale też w dużych i małych miastach Dolnego Śląska. Dziś to trzydniowa impreza, gdzie ujrzeliśmy między innymi grupy teatralne z Francji, Holandii, Hiszpanii i Szwajcarii oraz oczywiście Klinikę Lalek z Wolimierza. A w sierpniu do miejscowości Ściegny pod Karpaczem przyjeżdżają kowboje z całego świata, by rywalizować na Międzynarodowych Mistrzostwach Polski Western i Rodeo. W siodle jeleniogórski szeryf, mistrz Polski Jerzy Pokój. Nowa Ruda. Tu trwa osiemnasty Międzynarodowy Festiwal Folkloru. W tym roku podczas festiwalu prezentowały się zespoły z Węgier, Meksyku, Włoch, Korei Południowej, Słowenii, Ukrainy oraz oczywiście z Polski. Wiele braw zebrała grupa meksykańska. A wiadomo, że ceramiczną stolicą świata jest Bolesławiec. W Bolesławcu garnki lepią. To już czterdziesty szósty Międzynarodowy Plener Ceramiczno-Rzeźbiarski Bolesławiec. Wśród artystów z Francji, Szwajcarii, Finlandii byli też bolesławianie Krystyna Gaj-Kuchenreiter oraz Czesław Matyjewicz.
Dokładnie trzydzieści lat temu, dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, wybuchł strajk pracowników zajezdni tramwajowej przy ulicy Grabiszyńskiej. Powstał tam międzyzakładowy komitet strajkowy, a Wrocław dołączył tym samym do buntu Solidarności. Na placu społecznym otwarta została wystawa Solidarny Wrocław, a na koncercie Legendy Rocka w historycznej zajezdni zagrali Lech Janerka, Jam Perfect oraz Strachy na Lachy. W operze marszałek Marek Łapiński wręczył odznaczenia, a wieczorne pokazy fontanny zachwyciły. Kto naprawdę jeszcze pamięta, o co chodziło trzydzieści lat temu? I na koniec utytułowana koreańska pianistka Yeol Eum Son na sześćdziesiątym piątym już Międzynarodowym Festiwalu Chopinowskim w Dusznikach Zdroju. A kolejna Kronika Dolnego Śląska już wkrótce.
Życie. Energia. Piękno. Natura. Światło. Radość. Energia Pro. Twórcza natura energii.